Tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Nurofen Express Forte. Trzy razy szybsze wchłanianie.
Podczas trzydziestego trzeciego finału zagramy dla onkologii i hematologii dziecięcej, bo bezpieczeństwo i zdrowie dzieci jest dla nas najważniejsze. Gramy na zdrowie! trzydziesty trzeci finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy dwudziestego szóstego stycznia. Bądźcie razem z nami. Siema!
Oglądaj również w Telewizji Polskiej.
Już po raz kolejny Telewizja Polska wyemitowała specjalny blok reklamowy, z którego cały dochód zostanie przekazany na pomoc potrzebującym dzieciom. Za okazane wsparcie w ich i w naszym imieniu chcielibyśmy powiedzieć:
Dziękujemy!